Ech, wiem, że dawno nie nagrywałem, e, ale mam jeden ważny cel. Ostatnio polowałem na takich polskich, mniejszych youtuberów i wiem, że możecie mnie wyśmiać po tym filmie, ale zapoluję na doktor Donuta. Doktor Donut, lecę po ciebie. On mnie zabije w sekundę. Nie mówię, że w tym secie, ja trochę sobie pogram na Donut S M P. Zobaczymy, coś, jakieś trapy pobudujemy. Zabić go na pewno nie zabijemy, ale no na pewno z nim tak pogadamy. Znaczy nie pogadamy, co ja gadam. Sorry, jestem podekscytowany, bo będę prawdopodobnie nad tym parę miesięcy spędzał. No ale zobaczymy. No i po prostu, chociaż moim celem po prostu jest go hitnąć. Chociażby hitnąć, po prostu chociaż żeby mnie zobaczył, nie? I wiem, jak to brzmi, ale to jest naprawdę ciężkie, bo nawet z takim, nie wiem, Zenciakiem na przykład było ciężko, Draviusem. No Draviusem to akurat kolega mi powiedział, że jest. Ale doktor Donut, no to jednak, no to jednak, no mocno. Z, Dream, z Dreamem niedawno nagrywam na ten moment, jak ja to wrzucam. No łatwo nie będzie, ale damy radę, damy radę, obiecuję. Więc no co ja mogę wam powiedzieć? Jest R T P, jest R T P. Następny odcinek będzie z doktor Donutem, nie? <laughs> Dobra, subskrybujcie, sk-, kurwa, yy, subskrybujcie, elo.